Cześć, halusie, z tej strony Elis i pewnie zastanawiacie się, gdzie jesteśmy. Otóż, moi drodzy, nasza mała jeszcze do niedawna, no może nie taka mała Hiacynta, kochani, Hiacynta wychodzi za mąż. Nie wiem, czy pamiętacie Michała, czyli tego bulbaska sympatycznego, którego poznaliśmy ostatnio. Trochę czasu minęło od ich poznania, właściwie no, może to i nie aż tak wiele, ponieważ to było kilka dni simowych, ale w międzyczasie działo się sporo rzeczy, również między nimi. I podczas pewnej kolacji, na którą Michał zaprosił do swojego rodzinnego domu Hiacyntę, postanowił jej się oświadczyć. Mimo że nie znają się długo, to nie chce tracić już ani dnia dłużej i postanowił, że z nią się ożeni. Hiacynta oczywiście przyjęła te zaręczyny, w międzyczasie były również urodziny ich obojga, dlatego było możliwe to działanie, te oświadczyny. No i dzisiaj będzie ślub. Mimo że jest to poniedziałek, to dzisiaj ceny są trochę tańsze niż w tygodniu, niż w weekend i postanowili wziąć ślub właśnie dzisiaj, czyli w poniedziałek. Odbędzie się on o godzinie 17, będzie tylko najbliższa rodzina, nie będzie to duża uroczystość i mam nadzieję, że Hiacynta będzie bardzo szczęśliwa, wchodząc w ten związek. O, Kacper idzie do pracy, on ma pracę. On weźmie sobie dzisiaj dzień wolnego. Kim on jest z zawodu? Ach, on jest architekt stażysta, okej. On pracuje w jakimś pewnie urzędzie miejskim i robi plany zagospodarowania terenu. Okej, okej. W ogóle jak to wygląda ich drzewo genealogiczne? O, oni też są całkiem rozbudowanym. Hej, to nie jest jego prawdziwy ojciec, to jest jego ojczym. Stanisław Rogers. Ach, dlatego on się z nią przyjaźni, z tą Pauliną. Ja się zastanawiałam, kto to jest, bo zapraszałam gości. Ach, nie widziałam, że on ma innego ojca. Okej, czyli Kacper Harris jest jego ojczymem, ale przyjął jego nazwisko. To jest bardzo ciekawe, co tutaj się wydarzyło. Trzeba powiedzieć, że MC Command Center działa znakomicie i tutaj nieźle powalone historie są. W każdym razie w gronie najbliższej rodziny, takiej, której po prostu spędzają najwięcej czasu, bo widocznie ze swoim tatą, chociaż nie, znają się, są przyjaciółmi. Kurczę, nie ma go zaproszonego na wesele. Zaprosimy go tak osobno w takim razie.
Ażeby przyszedł i urządzimy sobie skromne przyjęcie, nawet to nie będzie przyjęcie, to będzie ślub i tort. I tak sobie to zaplanowali ze względu właśnie na koszty, nie chcą narażać rodziców swoich na jakiekolwiek koszty, znaczy no rodziców. Hiacynta nie ma już rodziców, jej rodzice nie żyją, ale no, ma siostry, które może mogłyby jej pomóc, to jednak stwierdziła, że tego nie zrobi. Oni są już praktycznie przygotowani, tort jest w lodówce, dzisiaj o 17 będzie impreza, a tymczasem jeszcze czeka nas normalne życie, normalny dzień. Tak jak mówiłam już wcześniej, w międzyczasie działo się sporo, bo ja sobie nimi pograłam. Mieliśmy święto zbiorów, które spędzili w gronie najbliższej rodziny, nikogo nie zapraszając, tylko oni wszyscy, Ratajowie oraz Niemczyki razem wspólnie. W międzyczasie też Antoni miał swoje zlecenie, które również wykonał bardzo dobrze oraz przeszedł przez przesłuchanie na naprawdę już można powiedzieć wysoki level, bo to już jest grubsza rola. Zobaczymy wszystko w kolejnym odcinku, ponieważ jutro ma to przesłuchanie, a dzisiaj skupiamy się na Hiacyncie. No tata, ja nie wiedziałam, że on nie ma, że jego ojciec jest, wiecie, kimś innym, a nie ten Kacper. No trudno, trudno. Trochę przegapiłam, ale nie zdawałam sobie sprawy. Chyba że na szybko to naprawimy. Wiesz co? Wstawaj. W ogóle trzeba tobie pracę też znaleźć. Wstań, zaproś tego tatę. Gdzie jest twój ojciec? Tu jest twój ojciec. Zaproś. Niech przyjdzie. Hiacynta go pozna i jeszcze edytujemy listę gości, ponieważ no, chciałabym, żeby jednak ten jego tata na tym weselu był. Tym bardziej, że mają te kontakty całkiem dobre mimo wszystko. Mimo że tutaj, jak widać, jego rodzicom zbytnio się nie udało ten związek, czy to był tylko przelotny romans, tego nikt nie wie, ale zaraz Hiacynta pozna uprzejme zapoznanie. No i bardzo fajnie mamy. O, nawet tutaj jej się kolejny etap troszeczkę polepszył i edytujemy. Szkoda, że nie możemy edytować takiego wydarzenia. Ja nie chcę go anulować, ja bym chciała go edytować, ale musimy zrobić to jeszcze raz. Dobrze, to teraz mamy wszystko już prawidłowo zaplanowane. Możemy czekać za tą naszą imprezą i co chciałam powiedzieć? Aha, ślub odbędzie się w kościele, w którym było już trochę ślubów w naszej rodzinie, dlatego to jest takie bardziej, można powiedzieć, tradycyjne miejsce, już takie sentymentalne, gdzie naprawdę ci nasi simowie trochę tam już byli, tych imprez się Już tych imprez trochę się tam odbyło. Dobrze, Michał, jego trochę zmieniłam. Nie zmieniłam mu rysów twarzy o tyle, co bardziej jego wagę i trzeba powiedzieć, że teraz wygląda już dużo, dużo lepiej. Możesz się nam zaprezentować, jak wyglądasz w swoich ciuchach na co dzień. A gdzie masz, przepraszam, swój garnitur? Ciebie jeszcze trzeba ogarnąć. Jemu jeszcze trzeba zaplanować ubranie. Co tu mi się z tą jego ręką dzieje? Dziwne rzeczy tu się dzieją w tych ciuchach. O matko, co tu się stało? Dobrze, to w takim razie, jako że on nie ma swojego garnituru ślubnego, musimy mu jakiś załatwić. Chodź, zaplanujesz strój, zaplanujesz sobie garnitur. Pokaż się, tak, jego strój jest taki, ale jako że to jest oczywiście wesele, jego wesele, jego ślub, to musi prezentować się bardziej stylowo, oficjalnie, no i oczywiście stosownie do okazji. A dlatego wybierzemy mu jakiś garnitur, mógłby iść we fraku. Dużo on się różni od tego? Ach, tu ma czarny pas, a tu ma czerwony. Myślę, że może w takim iść. Ja wiem, że wielu simów moich chodzi w tym fraku, ale wygląda bardzo elegancko i moim zdaniem powinien właśnie też tak elegancko się prezentować na swoim ślubie. W końcu to jest wielkie wydarzenie w jego życiu i powinien prezentować się godnie. Bo tak to raczej mam te stroje, te marynarki trochę luźniejsze, bardziej dla gościa niż dla pana młodego, więc myślę, że jednak zdecyduję się na taki elegancki frak. Jakie stroje mają rodzice? Czy rodzice są odpowiednio też ubrani? Mama ma taką sukienkę, myślę, że może w takiej iść. A ojczym tak, ojczym pójdzie <laughs> w szlafroku. Ma taki, czy może w takim iść? Może na brązowy mu zamienię. O, już wygląda trochę lepiej. Dobra. A Hiacyntę zobaczycie później. Przyszły nam też rachunki do zapłacenia. W ogóle dobrze, że zerknęłam na to, jak on jest ubrany, bo popełniłabym niezłe faux pas. <laughs> Bardzo bym się zdziwiła, kiedy doszłoby do już chwili ślubu i zobaczyłabym go ubranego w taki sposób. Przyszły rachunki, więc możemy zapłacić od razu i gdzieś tu było w jakimś dziwnym miejscu, tak. To jest domek z galerii jakby co. I w ogóle mam nadzieję, że nie słychać tego, jak jestem przeziębiona, może nie przeziębiona, a mam katar, taki bardziej alergiczny niż przeziębieniowy, ze względu na to, że mam jakieś uczulenie, jakąś alergię na detergenty i zawsze jak sprzątam, to potem mam cały Boży dzień katar.
Dobrze, nasi simowie czują się całkiem nieźle. Myślę, że Paulina może... Paulina, tak? Tak. Paulina może skorzystać z toalety i może też wziąć sobie coś do jedzenia. Był u nas pożar w domu <laughs> również, który wywołała Paulina i nie chcę, żeby ona teraz gotowała, bo znając ją, to pewnie znowuż coś przypali i spali. Jacynta wzięła się za porządki domowe. Dlaczego nie wyrzucasz? Wyrzuć proszę, jak już jesteś. Okej, tutaj sobie wszyscy rozmawiają, ale wolałabym, żeby usiedli raczej w salonie. To jest bardzo mały domek i trochę się obawiam, że kiedy przyjdzie może do dzieci, to nie będą mieli gdzie spać. Ale jest tutaj garaż, który można zrobić jako normalny pokój, dosyć spory nawet, więc są nawet też okna, więc nie ma się czego obawiać. Jakieś miejsce się dla naszych najmłodszych tutaj rodzinie znajdzie. Tutaj na piętrze jest mało miejsca, ale na dole się na pewno coś znajdzie, na pewno będzie można urządzić ładny pokoik dla na przykład dwójki dzieci razem, mogą się spokojnie tak wychowywać. Na dole w ogóle jeszcze jest piwnica, również z takim trochę niepokojącym pokojem, <laughs> powiedziałabym. Bardzo niepokojącym. Pieniążki, pieniążki chcę. No i fantastycznie. <laughs> To chyba wyczuli pismo nosem, że dzisiaj odbędzie się ślub. No i dostaniemy jakąś kaskę przy okazji, jako prezent chyba na nową drogę życia. Będą mieszkali z rodzicami. Mam nadzieję, że rodzice, czy będą długo żyli, nie wiem. Ale jakoś będą musieli się pomieścić. Mimo wszystko będą musieli dać radę, trudno. Jaśmina chce do nas przyjść. Może tak. Niech przyjdzie. Może nam w przygotowaniach, powiedzmy. Ona tutaj przyszła właśnie jako siostra, jako żeby nie tylko wesprzeć na duchu, ale też na przykład uczesać naszą Hiacyntę za świeżej pamięci. Chciałabym jeszcze schować tort, bo zapomnę i potem znowu będę ganiała i robiła na szybko jakieś ciasto, żeby można było ten tort pokroić. W ogóle w miejscu, gdzie będziemy mieć to wesele, nie ma tam za dużo do roboty. Nawet nie wiem, czy można tam cokolwiek porobić, jeśli chodzi o jakiś taniec, czy jest tam jakiś instrument, nie pamiętam. Zobaczymy. Wynajęłam muzyka, jeśli nie będzie nic, no to trudno. Przeżyją bez oprawy muzycznej. To nie jest ślub, to nie jest ślub, to jest ślub, ale to nie jest wielka feta, tak żeby musieć mieć po prostu wielki zespół, muzykę i w ogóle, wiecie, tylko jeszcze piórko w tyłek i ósemki kręcić, nie? Ale no, tak żeby po prostu był ten papierek, bo nikt nie wyobraża sobie, ażeby mogli żyć bez ślubu. Ten ślub musi być, dlatego biorą taką skromną uroczystość, wyprawiają właśnie tylko ze względu na te konwenanse, które ciągle gdzieś w społeczeństwie są.
Dziewczyny rozmawiają, zaraz będzie wesele za 2 godzinki, więc muszą się już powoli sprężać <laughs> z tymi ich przygotowaniami. Jak się tutaj czujecie? Jesteś jeszcze głodny? Tak, możesz sobie zjeść. Niezręczne spotkanie? Dlaczego? Kto z kim flirtował? No, nie wiem. Ale okej, już się znają i zaraz... O! I zaraz zaczynamy przyjęcie. Boże, mój Discord tutaj słyszy, że coś pika. Dobrze, chyba praktycznie wszystkich mamy. No, nie mamy tutaj muzyka, ale możemy w sumie, jak już tutaj jesteśmy i jest możliwość, mam wpisany kod na dowolne budowanie, to zaraz coś znajdziemy. Okej, tutaj położyłam pianino. Fortepian jest trochę za duży, tak samo jak kościelne organy, ale kościelne organy też bardzo by pasowały. Ale no nie ma miejsca tutaj na takie rzeczy, dlatego będzie pianino. Mam nadzieję, że muzyk sobie z tym wszystkim poradzi. Chciałabym jeszcze, żeby tort był. On będzie niestety na takim trochę zapleczu, ale jak mówiłam, tutaj nie chodzi o wesele, a o samą uroczystość zaślubin, czyli praktycznie tak samo jak było u Rin i Antoniego Hamptonów. Proszę, na początku jeszcze skorzystaj. Jaśmina wygląda tak, ma spięte włosy, nie ma welonu, ma skromną, prostą, ale ładną moim zdaniem sukienkę i spięte włosy z tyłu z takimi ozdobami. Na początku może skorzystać. Proszę, podejdźcie tutaj wszyscy razem. Czy możecie tutaj usiąść? Usiądź i rozmawiaj tutaj. Chodźmy w takim razie, weźmy ślub. Weźmy ślub z Hiacyntą. Tutaj po to się zebraliśmy wszyscy. Zapraszam, proszę, proszę, zapraszam tutaj do kościoła. Proszę zajmować miejsca. Proszę siadać, bo mi zasłaniacie. Karol, Kacper, siadaj. Bo mi psuje widok, za każdym razem jest taki sam, a ja za każdym razem jestem szczęśliwa, że te nasze simy układają sobie życie. No idź stąd.
Ibs.
Dostaliśmy 10 tysięcy za wzięcie ślubu. Ty się ubrałaś, no pięknie. Są już wesele, są już małżeństwem. Udało ci się spełnić warunki otrzymania pieniędzy ze spadku. Wkrótce dostaniesz przelew. Całują się, nieprawda, nie całują się po raz pierwszy. Prowadzić się razem. No, jesteśmy już, mieszkamy razem. Udało się. To nie był ich pierwszy pocałunek, zdecydowanie nie, więc nie wiem, dlaczego tak to jest. Ostatnio tak mi się robi. Tak, są już małżeństwem. Możecie pocałować się jeszcze raz.
I możecie pokroić też tort. No i kolejne pokolenie z naszej rodziny bierze ślub. Może nie jest to nasza linia rodziny, taka bardziej poboczna, ale zawsze cieszy, jak Simowie radzą <laughs> sobie w życiu. Rozpal wszystkie świece. Strasznie ciemno tutaj jest. Czy nie jest wam zimno w tym pomieszczeniu? Wydaje mi się, że tak, że może wam być zimno. Proszę, zjedzcie po kawałku tortu. Och, pięknie, romantycznie. Dobrze, chodźcie poczęstować, póki możesz. Zawołaj na posiłek właściwie. Kto zdąży, to weźmie. Widzę, Róża założyła nowy <laughs> kostium. W ogóle Róży się trochę przytyło, muszę wam powiedzieć. I musimy zrobić... Czy ty jesteś w ciąży? I musimy zrobić coś, żeby ona schudła, bo to zupełnie do niej nie pasuje, żeby ona była taka troszeczkę przy kości. Ona jest zawsze szczuplutka, ale kto bardzo przypakował, to jest, słuchajcie, Antonio. On bardzo dużo ćwiczył ze względu na swoją rolę, którą zobaczymy sobie następnym razem. Musiał mieć 5. poziom sportowych umiejętności. Udało mu się to zdobyć, ale powiem wam, że mięśnie ma, naprawdę wyrobił sobie. No, jest na co popatrzeć, jest na czym zawiesić wzrok. Czy to jest jakaś gwiazda? Nie, myślałam. Ale wiecie co? Ja sobie zmieniałam to, żeby seniorzy nie mogli mieć... No matko, nie mogli mieć karier, ale może muzycy mogą w takim razie, bo ktoś mi właśnie podpowiedział, nie pamiętam już, przepraszam, chyba Mistutka, ale nie jestem pewna, że można seniorom zablokować możliwość pracowania tym, wiecie, z miasta. Ale już mamy pianistę i nie możemy potańczyć sobie do tego, co ona gra. Pooglądaj w takim razie. Myślałam, że będziemy mogli potańczyć trochę, wiecie, takiego wolnego tańca, ale jak widać nie. No cóż, nie jest to wesele marzeń. <laughs> Zdecydowanie nie jest to wesele marzeń. Ale no co, ślub to ślub, prawda? Jeszcze dostali 10 tysięcy na start, to jest bardzo dużo. Więc nie mają co narzekać. Myślę, że zaraz będą zbierali się do domu. Co tu jest? A któż to żyje?
O, coś tu widzę, że się wydarzyło, o czym nie mamy pojęcia. No wspaniale, ciekawe, kogo uratował on od śmierci. Nie mam pojęcia. Czy mamy jakieś odczucia wobec kogoś tutaj? Nie. Otwórz profil. To jest tata, ojciec. A, proszę. Fajnie wiedzieć, że dzieją się takie rzeczy poza naszą kontrolą. Trzeba przyznać, że jestem w szoku. Nie wiedziałam, że mogą siebie ratować od śmierci, podczas gdy nie kontrolujemy tych simów. Ale no fajnie, chyba. Ach, ja wiem, co to może być. To był ten pożar. To dlatego jest ten nastrójnik. Pożar był przecież i on ją ugasił. Dobra, teraz sobie przypomniałam. No niestety. <laughs> Zawiodłam się. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, kończymy wesele. Jak mówię, to jest bardzo skromna uroczystość i to jest właśnie miejsce, ten kościół, który będziemy wykorzystywać właśnie do takich skromnych ślubów, tylko ograniczających się do samej ceremonii, bez wesela, bez tańca. Tort był, więc tutaj to jest zaliczone. Mamy też muzyka, która nam tutaj przygrywa. Potańczyć do tego nie możemy, ale nie szkodzi. Kończymy wesele i nasza Hiacynta rozpoczyna swoje dorosłe życie. Wracamy do domu. Wróciliśmy do domu. Myślę, że wszyscy chcieliby już położyć się do łóżek, więc proszę, chyba że jeszcze postaramy się o dziecko. Noc poślubną trzeba jakoś uczcić. A rodzice, słuchajcie, rodzice nic nie wiedzą, nic nie słyszą, idą spać, żegnamy, tamta pozuje, nieważne, nie widzimy. No to co? Oni się tutaj będą jeszcze cieszyć tym swoim młodym <laughs> małżeństwem, tym swoim ślubem. A ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i w następnym oczywiście widzimy się już u Ratajów, dlatego zapraszam Was już teraz na ten odcinek i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!